Siema, z tej strony Złoty. <clears throat> Dzisiaj się spotykamy na największym unboxingu, jaki, jaki miałem w swojej historii. Będą to cztery rzeczy. To muszę powiedzieć, no będzie to skok jakościowo, jakim Wam mówiłem, jeżeli chodzi o nagrywanie dźwięku na razie. Do obrazu się jeszcze nie dochrapałem. No i od czego by tu zacząć? Skok dźwięku. Wiecie, nagrywam akurat mikrofonem portowym Ulanzi J dwanaście. No powiem Wam, że chyba jakość z tego nie jest najgorsza. Jak za siedemdziesiąt złotych mikroport do komórki, do takiego urządzenia, to mogę powiedzieć, że jest spoko. Eee, co jeszcze? No, chciałem, chciałem coś polepszyć, nagrywać jakieś podcasty dla Was, coś na tej zasadzie, no ale się biorę za tego, za to jak jesz do innych czynności, za przeproszeniem. Eee, I, i, i chciałbym po prostu pokazać Wam, czego się dorobiłem w ostatnich kilku miesiącach, bo już ten sprzęt posiadam od kilku miesięcy. Na zasadzie go tylko wyciągałem, zobaczyłem wow i poszedł w odstawkę, ale tak jak powiedziałem Wam, no chcę robić to już poważniej, już konkretniej. No i przejdźmy do, jak to się mówi, clue tego wszystkiego. A więc chciałbym Wam zaprezentować mikrofon. To jest mikrofon pojemnościowy, z tego co, co kojarzę. Jest to FiFine K sześć osiem osiem. Bardzo chwalą sobie go ludzie za cenę do możliwości. Przede wszystkim co w sobie posiada. Jest to port X L R, czyli można wypuścić na mikser sygnał analogowy nieprzetworzony i w mikserze sobie poprawić barwę głosu, dźwięku i wszystkiego. I port U S B C, gdzie można bezpośrednio, mógłbym się w tym momencie wpiąć do e, komórki, którą w tej chwili nagrywam siebie. I jest to już dźwięk e, przetworzony przez mikroprocesor. I, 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 i Nie trzeba, jak to się mówi, dużo bawić się z tym. Przepraszam, że obraz trochę trzęsie, ale na stole to robię. Na moim centrum dowodzenia wszechświatem. Chyba to trzeba będzie nazwać serię z centrum dowodzenia wszechświatem. Co dostajemy? Instrukcję obsługi, jak to podłączać. Może nie konfigurować, ale jak to podłączać. Dostajemy adapter do mocowania gwintu trzy ósme na pięć ósmych do ramienia. Długi kabel U S B, U S B C, U S B A, U S B C. No i chyba najważniejszy z tego wszystkiego, sam z siebie mikrofon. Także nie wiem, jak to działa, jak działa odsłuch, ale będziemy patrzeć. I w skrócie, co my tutaj mamy? Z tyłu mamy gniazdo X L R, mamy gniazdo U S B C właśnie do wyprowadzenia na inne urządzenie, no, nawet na komputer, żeby już tylko jest to sygnał już zmodulowany, przetworzony. Mamy yy, dźwięk, yy, dźwięk yy, mikrofonu samego z siebie, czy chcemy, żeby było ciszej, głośniej. I mamy dźwięk odsłuchu w słuchawkach. Przyznaję bez bicia, nie wziąłem dzisiaj słuchawek. Ale chyba to jest unboxing, więc może zrobimy jakiś test, ale nie wiem, jak będziemy słychać. Także to będzie pierwsza z tych rzeczy. E, jeszcze wracając do mikrofonu. Mikrofon zgarnia bardzo fajne recenzje za cenę do możliwości, bo on kosztował w granicach dwustu, około dwustu złotych. I a, zapomniałem jeszcze, ma koszyczek y, wibracyjny na gumkach, elastomerach, jak to inaczej kto woli. Tłumiki drgań, także żeby nie odbierał od statywu, od niczego, co się rusza. Nogą się trąci, ręką, no na tej zasadzie. Także będziemy patrzeć. No i z samego mikrofonu bym powiedział, że to będzie... Na razie tego przy... przymknę tylko, bo to trochę miejsca, stół nie mam wielki. No dobra, co do mikrofonu dalej.
Kabel Mozosa X L R trzymetrowy. Kupiłem. Nie jest to jakiś specjalny kabel, jest to po prostu chyba najtańszy męski, żeński X L R trzy metry, żeby puścić po prostu po ramieniu. No, ramienia dzisiaj nie mam akurat. Nie będę, no, później wam pokażę w innym filmie, jak to wygląda. Także to jest trzymetrowy. Myślę, dłuższy nie jest potrzebny do miksera, także myślę, że jest wystarczający. I jak kupiłem to ramię, to tak pomyślałem, że może zawsze będę z tego ramienia korzystał. Może gdzieś jakiś wyjazd, może jakieś coś. No i szukałem małego statywu mikrofonowego. I szukałem czegoś, cena do możliwości, żeby nie za miliony, ale na jakiś start. No i znalazłem coś takiego, Mozosa. Jest to model MKit-Stand. Już wam mówię. Wysoki jest na dwadzieścia dwa do trzydziestu trzech centymetrów. Jest z pop filtrem, żeby pop filtr, co to jest? To jest p, p, żeby taka siateczka przed mikrofonem, żeby nie głoski, spółgłoski tak zwane, te wybuchające P, B, W, żeby nie, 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 nie było tego uderzenia jakby ciśnienia z mowy w mikrofon, żeby nie było tych puków, stuków tak zwanych. No i przede wszystkim zależało mi na czymś, co jest w miarę stabilne. No i on ma w sobie, on waży kilo sto. Podstawa jest dosyć ciężka i dobrze, bo statyw musi być ciężki. Już wam go prezentuję. To jest ten zwany właśnie pop killer, o którym wam mówiłem. To jest właśnie ta siateczka, ta membrana. Jest od razu w zestawie. W innych, jak patrzyłem, to trzeba to dokupywać. A tutaj jest razem. I koszt tego jest około siedemdziesiąt złotych dałem za, za tego. Instrukcja obsługi. Swój koszyk na mikrofon. On jest dopasowany, podejrzewam, do mikrofonów Mozosa, więc do mojego raczej nie będzie, ale ja w swoim mam, także będzie przykręcany. Jest to gwint chyba pięć ósmych cala.
O, o, podstawa. Powiem wam, solidny krążek, chyba żeliwo albo staliwo, jakiś odlew, ale ładnie obrobiony, poproszkowany, także i ma podgumowane nóżki, żeby się nie ślizga, żeby się nie ślizgał. No i co chyba najważniejsze chyba w tym wszystkim, to będzie, widzicie, ja to otwieram, także nie, to leżało w pudełku, ale tego nie, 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 nie wyciągałem, więc. No i tutaj mamy teleskopowy wysięg od dwudziestu dwóch do trzydziestu trzech, no była się, centymetrów. Także ja sobie już go tu skręcę. Także już mamy jedną część złożoną. Na razie ten pop filtr z tym, przepraszam, że trzęsie, odłożymy. To też sobie odłożymy. No i co jest chyba najważniejsze w tym wszystkim, jednostka sterująca tak zwana całym tym magicznym dźwiękiem, że się tak wyrażę. Powiem wam, długo szukałem tej części, tak zwanego miksera. Jest tego brud, dużo jest, dużo jest mikserów. No powiem, można kupić miksery już od kilkudziesięciu złotych po kilkaset i już idące w tysiące. Ale no, jestem amatorem, ja nie będę potrzebował na starcie Bóg wie czego, Bóg wie, e, Bóg wie, Bóg wie jak to wszystko rozbudowane, bo e, jestem na, na, na pierwszym etapie. Ja to wszystko sam składałem, słuchając YouTube'ów, e, na chłopski tak zwany rozum, a może to z tym, a może tego. Nie wiem, jak ten setup będzie działał i nie będę ściemniał, co wyjdzie, pokażę się w praniu i, i, będziemy, i będziemy reagować na to. No. Ale dobra, do, do celu. Jest to Maono Caster E dwa. On kosztował w granicach tam stu dolarów w promocjach z pół roku temu. Jest to urządzenie zasilane zewnętrznie. Przepraszam, że trzęsie, ale nie spodziewałem się aż tak.
Dobra. I co my tu mamy? Kartę, jak co podłączyć i gdzie i co do czego. Warm tips, czyli jak to na szybko podłączyć. Drugie mamy, o, już fajną, grubą instrukcję obsługi w językach, hmm, już Wam mówię, na pewno będzie angielski, niemiecki, hmm, chiński, chyba japoński, albo chiński tradycjonalny, chiński yy, i chiński yy, i chiński, chiński prost, uproszczony. No, także samo urządzenie przenosi od czterdziestu ośmiu kiloherców i szesnastu bitów sample rate, czyli, a, czyli taki wypuszcza jakby sygnał. Transmisja z U S B C. Ma wbudowaną baterię. O, nie wiedziałem nawet. dwa, dwa tysiące miliamperogodzin. Także jest zasilane bateryjnie, także nie musi być, możemy to wziąć w teren, chociaż jest to na tyle duże, że zobaczycie, że się nie opłaci. No i i, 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 i instrukcja do tego, jak co wszystko działa. O, dostajemy podziękówki za zakup. I tutaj bardzo fajną instrukcję na szybko, co z czym połączyć z komputerem czy z nagrywarką muzyczną. Czyli jak to po prostu zrobić, żeby to było dobrze i działało. Prosta instrukcja obrazkowo w języku angielskim. No i teraz przejdźmy do samego urządzenia. Dostajemy do niego pudełeczko z akcesoriami. Widzicie, nic nie otwierane, nic nie sprawdzane. Co my tu mamy? Na pewno są trzy kable. U S B, U S B C. Myślę, że długości chyba półtora metra. U S B, przepraszam, A U S B C. Długości podejrzewam około półtora metra. Do tego dostajemy jacki trzy i pół milimetra. Raz.
I drugi raz jack trzy i pół milimetra. To do podłączenia zewnętrznych urządzeń typu słuchawki, inne, inne rzeczy po analogu. Dobra. Teraz to weź to złóż, włóż, ale dobra, jakoś się udało na wcisk. No. I teraz przejdźmy do rzeczy najważniejszej. A, pochłaniacz wilgoci też jest. <laughs> I najważniejsze urządzenie. To. To jest to, co będzie odbierało e, dźwięk ode mnie i będzie przesyłało dalej, żebyście wy mnie słyszeli dobrze. Dużo lepiej niż teraz moją barwę głosu, żebyście słyszeli. E, ciekawe, czy działa. Nie działa. Bateria wyczerpana. Co my tutaj mamy? Na czym mi zależało tak naprawdę? Mamy dwa wyjścia na mikrofony. Jeden S L R, a drugi chyba to jest na wejście gitarowe, ale myślę, że mikrofon też się tu da podłączyć. Jest tu podłączenie na głoś, na mikrofony e, pojemnościowe i dynamiczne. Monitor speaker, czyli na odsłuch na głośnikach, żebym ja sam siebie słyszał albo coś. Przepraszam, tu jest drugi mikrofon na jacka małego. <laughs> I dwa wyjścia jacki trzy i pół na wyjście na żywo. Hm. Powiem, nie wiem, co to za mocno znaczy, ale przepraszam, urządzenie działa. Jedną kreskę ma, ale działa. Także to będzie na tyle z mojej prezentacji. Eee, może mi się uda to teraz podłączyć, coś sklecić. Zobaczymy. Puszczę sygnał na komórkę i sam jestem ciekaw, co to, jak to, z czym to się je. Będziemy patrzeć. Także dzięki jeszcze raz. Pamiętajcie, łapy, suby, lajki. Eee, no i będę się tego uczył, żeby dla Was coraz lepszy materiał jakościowo i kontentowo w przyszłości przedstawić. I, i będziemy się uczyć i bawić razem. Także trzymajcie się, dzięki, pozdrowienia, na razie.